Dziewczyny, śniadanie, chodźcie, już jest. O, wy już siedzicie i to mi się podoba, elegancko, ale czekajcie, kogoś mi tutaj brakuje. Gdzie jest Amelka? Amelki nie ma. Amelko, śniadanie jest! Amelko! Nie odpowiada mi, bardzo dziwne. Zaraz pójdę zobaczyć, co ona tam robi. Chyba znowu sobie coś przeskrobała albo śpi, to by było. Widzowie, zostawcie łapeczkę do góry, a ja wchodzę po schodach za 3, 2, 1. Kto zdążył kliknąć? I ja idę szybko zobaczyć. Amelciu! O, Amelko? Amelko! Co jest grane? Co tutaj jest tyle jedzenia?
O, cześć, mama.
No cześć, ale czy to są te zakupy, które wczoraj robiłyśmy? Dlaczego ty to przyniosłaś do pokoju? Ja ci powiedziałam, że ty masz przecież rozpakować to i włożyć do szafek i do lodówki.
Ale nie było po co rozpakowywać, bo już prawie nic tam nie ma.
Czy wy widzicie to, widzowie, ile tutaj jest jedzenia? Po co ci hamburger i pizza z rana? Normalne śniadanie wołałam, nie słyszałaś?
No bo ja byłam głodna w nocy i sobie jadłam trochę i teraz byłam głodna przed śniadaniem, to też sobie zjadłam. A już są naleśniki?
No są naleśniki, chodź, ale ty pewnie jesteś najedzona, jak tyle zjadłaś.
Jestem głodna! Ja bym bardzo chciała naleśniki, szybko, bardzo dużo!
Ale jak bardzo dużo, Amelko, no tyle co zawsze, no siadaj tu i jedz sobie, czekaj, ja zaraz ci postawię.
Cześć!
No dobra, proszę bardzo, tutaj macie naleśniczki, ja na razie nie chcę, ale nasmażyłam troszkę więcej.
A będę mogła zjeść twoją porcję?
No, ja właśnie nasmażyłam troszkę więcej, żebyście mogły sobie zabrać, wiecie, na zajęcia dodatkowe czy coś, więc...
O, to ja mogę jeszcze to zjeść sobie, to jest wolne, to nie jest nic, co ja... O,
Amelko, dlaczego ty tyle jesz? No bez przesady, Amelko, nie można tyle jeść.
O, ty nie będziesz już jadła? To ja zjem to jest twoje.
Nie no, Amelko, ty przesadzasz, no nie jedz aż tyle, przecież zaraz cię brzuszek będzie bolał.
O, ty też już nie chcesz?
Dobra, starczy tego, starczy tego jedzenia, starczy tego jedzenia. Zabieram to wszystko, zabieram to. Koniec jedzenia, koniec śniadania.
Ale pycha.
Ej, ale ile ty jesz, Amelko, no już nie przesadzaj, za dużo zjadłaś.
Mama, ja jestem trochę dalej głodna, mamy jakieś przekąski.
Nie mamy żadnych przekąsek, tu w lodówce jest pusto, dlatego że w lodówce nie ma żadnych produktów, gdyż wszystko wyniosłaś do swojego pokoju. Pewnie to wszystko już jest niedobre, jogurty i tak dalej. Co się z tym stało?
Na pewno pięciolatki mają jakieś chipsy na górze, wezmę sobie.
Jakie chipsy? Przed chwilą było śniadanie, nie... No ja nie wiem, o co chodzi, ona jest głodna, ledwo wstała od śniadania i ona już do lodówki, teraz po chipsy, a w pokoju ma pełno jedzenia. Czy ona ma jakiś taki okres, widzowie, że ona dużo je, czy co? Nie, no wiecie co, tak szczerze wam powiem, że pięcioraczki i Amelkę to lepiej ubierać niż karmić. Ej, ale co ty robisz? Dlaczego ty jesteś taka Co?
Dawaj mi te chipsy, powiedziałam, żadnych chipsów!
Nie, ale pyszne.
Skąd wzięłaś te chipsy, powiedz mi? Skąd ty je wzięłaś?
Krysia miała w szufladzie.
Krysia, powiedziałam, że nie masz żadnych przekąsek ukrywać w swoim pokoju.
Ale pycha. Mama, a mogę obejrzeć baję?
No nie za bardzo, wiesz co, po takim jedzeniu to powinna się pójść na jakiś spacer, poruszać się coś, żeby, wiesz, lepiej się trawiło. Chodźcie, idziemy na spacer, pojedziemy sobie na rowery może.
Nie, ja chcę moją baję.
Ale dlaczego ty leżysz? Nie można tak leżeć po takim jedzeniu, bo jeszcze ci się nie odbije.
Och, bo się najadłam.
Trzeba się troszkę poruszać.
Muszę trochę odpocząć.
Amelka, nie leż tyle, tylko chodź. Popatrz na mnie, porozciągamy się trochę. Zobacz, trzeba się trochę porozciągać.
A zaniesie mnie ktoś. O, dzięki.
Ostatnio zaczęłaś się bardzo rozleniwiać. Trzeba się trochę rozciągnąć, może jakieś pajacyki. O, zobacz, wiwat taki, pomachać rękoma coś.
Oliwia mnie zaniesie, nie martw się, możemy iść na spacer.
Jaki spacer? Nikt nie ma cię nosić. Amelko, masz trochę poćwiczyć, poruszaj się. No zobacz, Amelko, zobacz, jak cię siostry tutaj motywują. I rozciągamy ręce i raz, i dwa, i trzy. Dawaj, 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 pięcioraczki, dawajcie tutaj też pięknie, elegancko. A Amelko,
Super wam idzie.
Amelko, dlaczego ty jesteś taka leniwa? Co ci jest?
Nie chce mi się, no.
Wiesz co, ja mam pewien pomysł. Weź tutaj stań. Czy ty masz może gorączkę? Chodź, ja sprawdzę twoje czoło, bo to jest coś dziwne. Ty
Ja nie mam gorączki. Ja nie wiem, czy ja...
nawet nie masz siły wskoczyć? Od kiedy?
Ktoś mi tam da na górę?
Chodź tutaj, ty nie możesz nawet wskoczyć. Nie no, nie wierzę w to. Czekaj, chodź, ja cię wezmę. To jest niewiarygodne, że ty nawet nie masz siły tutaj doskoczyć. Wskakuj tu. No i patrz tutaj na mnie. Czekajcie, ja sprawdzam.
No sprawdź, ale szybko, bo ja nie mogę za długo stać.
No, w sumie... Dlaczego?
Bo mnie bolą wtedy nogi.
No to trzeba się poruszać. Oj, teraz jak mi tak powiedziałaś, to trzeba się poruszać. Bolą cię nogi. Dobra, nie ma żadnej gorączki.
Nie!
Nie jesteś ciepła, wszystko z tobą w porządku. Więc idziemy na spacer.
No dobra.
Chodźcie, idziemy. Idziemy na spacer.
Dobra, tylko poczekaj. Ja zaraz...
Co? To mam poczekać.
No muszę coś wziąć, jakąś przekąskę, jakbym zgłodniała na spacerze.
Jaką przekąskę? Nie ma żadnej... Nie, no nie ma żadnej przekąski. Idziemy teraz na spacer. Mam pewien pomysł. Co? Hot dog?
No, będę spacerować i jeść, dobra?
Amelko! Nie, nie, nie. Trzeba teraz ustanowić jakieś zasady nowe w naszym życiu. Odkąd zaczęła się szkoła, to zaczynasz jakoś dużo jeść. Ja rozumiem, że ty dojrzewasz, że ty robisz się coraz starsza, że więcej jesz, ale...
A możecie trochę zwolnić?
Amelko, szybciej, co ty tak powoli idziesz? No bez jaj, no my normalnie chodzimy.
No ja przecież biegnę! Przecież biegnę! Jak nie wiem co, no. Patrz, jak biegnę. Ach, szybko.
Amelka, to nie... Amelko, to nie jest w ogóle szybko.
No przecież patrz, jak ja zasuwam.
Jak tobie idzie powoli, to no naprawdę przesadzasz.
Ach.
Dobra, jestem. Dobra, to co, jakaś pauza? Usiądę sobie. O tak, odpocząć.
Jaka pauza, Amelko? Ech, Amelciu.
No już tyle przeszłam, to już jest jakiś milion metrów.
Amelko, czy ty rozumiesz, że ty przed chwilą zeszłaś tylko z tej górki i nie wchodziłaś pod górkę, tylko schodziłaś z górki, a ty nie miałaś siły?
Dobra, już jadam hot doga, mam trochę energii, możemy iść.
Dobra, nie, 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 nie ze mną te numery. Jedziemy teraz rowerem. Jedziemy rowerem, koniec, kropka. Trzeba się poruszać.
A, dobra, a może mogę wskoczyć do ciebie?
Rowerem! Nie, nie możesz, Amelko, zabieraj swój rower i jedziemy na rowery. Dawaj. Trzeba się poruszać.
Ej, a może
Raz, dwa, trzy, ekipa, jedziemy. Let's go!
ktoś wejdzie ze mną na podwójny i ja wtedy nie będę pedałować. Co wy na to?
Oj, na pewno nie.
O, no proszę, ja nie chcę, ja niech ktoś tu wsiądzie.
Musisz pedałować. Amelko, jedziemy do przodu, do przodu. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, jedziemy.
Dobra, ja sobie coś może wezmę innego.
Amelko, co ty kombinujesz? Ja wszystko widzę, co ty robisz.
Po prostu szukam jakiejś...
Nie wywiniesz się z tej wycieczki rowerowej, oj nie.
No ja nie chcę jeździć na rowerach! Rowery są głupie!
Nie jedziemy, chociaż do centrum miasta i się pójdziemy przejść. Mam pewien pomysł, widzowie, pojedziemy na siłownię. Pokażę Amelce, że trzeba ćwiczyć, biegać i wiecie, takie różne fajne rzeczy, żeby uprawiać aktywność fizyczną, no. Chodź, chodź, jedziemy. Jedziemy w dół. Tak, zapraszam, Amelko.
No przecież jadę!
Amelko, no szybciej, jak ty się wleczysz? No co ty nie masz siły? Ty się już zgrzałaś?
Och, poczekaj, przerwa. Mała przerwa.
Jaka przerwa? Już przerwa? Ja cię kręcę, dobra, jaka przerwa? No my nie dojedziemy dzisiaj, normalnie. A, co za dzień.
Przerwa na przekąskę i jadę dalej.
Przerwa na przekąskę? Amelko, to jest precel, on jest bardzo kaloryczny. Co to jest?
O, co ty miałaś dobrego? Pokaż, pokaż!
Proszę tego nie pokazywać jej. Nie, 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 schowajcie to. Żadnego jedzenia!
Tak, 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 proszę! O, popcorn! I wszystko!
Co wy robicie? Czemu wy dajecie jej jedzenie? Nie wytrzymam pięcioraczki. Macie zakaz, bo dostaniecie zaraz szlabam. Widzicie, ile Amelka je? Wy specjalnie chcecie ją utuczyć?
No daj mi ten popcorn, no! Ja taką ochotę na popcorn.
A co jeśli Amelka będzie tyle jadła i ona jeszcze stanie się jakaś gruba? No nie mogę na to pozwolić. Dobra, nie, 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 ja muszę wziąć sprawę w swoje ręce. Od dzisiaj nowe zasady. Przede wszystkim jemy zdrowo, jemy o odpowiednich porach, i pijemy dużo wody i uprawiamy dużo sportu.
Aha. Tak, tak.
Prawda?
Dobrze. Tak, tak, tak. Bla, bla, bla.
Widzowie, no napiszcie w komentarzu, czy wy też się stosujecie do jakichś takich zdrowych nawyków, czy ma... Ej, co ty robisz? Zostaw mnie! Zostaw mnie, pięcioraczka. Dobra, Amelko? Gdzie jest Amelka?
Szybko! Szybko!
Amelka! Myślisz, że cię nie dogonię, Amelko? Ty idziesz tak wolno, że cię dogoniłam.
Zostaw mnie! Zostaw mnie, ja muszę tutaj załatwić jedną sprawę.
Jaką sprawę?
Poczekaj.
Co ty robisz, Amelko? No weź przestań, Amelko!
A, Lodowa przystań, tego mi było trzeba.
Nie, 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 my wcale nie mieliśmy tutaj przyjeżdżać.
O, i chodźcie wszyscy na lody, ja stawiam za moje kieszonkowe.
My nie będziemy jeść żadnych lodów. No nie, serio, musicie jeść lody. Ale wydajecie jej super przykład, no po prostu nie skomentuję tego.
Niam, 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 ale dobre, guma balonowa, mój ulubiony smak.
Słuchajcie, ja mam taki świetny pomysł, że pójdziemy na siłownię, dobra? Amelko, pokażę ci, jak fajnie jest na siłowni, można wykonywać takie ćwiczenia. Może pójdziemy na rozciąganie, na balet. No musisz trochę sportu zacząć uprawiać, bo inaczej kiepsko cię widzę. I jeszcze Adaś nie będzie chciał na ciebie patrzeć.
Ale co? No powiedz mi, jak ja wyglądam? Przecież wyglądam super.
No, wyglądasz dobrze, ale jakoś tak ci trochę brzuszek odstaje.
No właśnie.
I zobaczcie, trochę zaczyna brzuszek odstawać. Amelko, tobie rośnie brzuszek. Może właśnie trzeba iść z tobą do lekarza. Macie rację, macie rację.
Do jakiego lekarza? Dajcie mi spokój. Chociaż tak, bo u lekarza kiedy dostałam lizaka.
Nie, u lekarza nie będzie żadnego lizaka, ja powiem, że masz alergię. <laughs>
Ej, nie wolno kłamać.
Dobra, chodźcie, chodźcie, idziemy, idziemy, chodźcie.
No dobra.
Idziemy teraz sobie na siłownię i ja ci pokażę, że można tam robić fajne rzeczy, fajne ćwiczenia.
Ale ćwiczenia w ogóle nie są fajne.
No chodźcie, chodźcie, ruchy, ruchy, żwawo, żwawo do przodu, nie do sklepu, Amelko, nie do sklepu, na siłownię, no nie wytrzymam.
Ale po prostu pić mi się zachciało, no, od tego łażenia.
Ja cię kręcę, widzowie, ja po prostu nie wytrzymam. Nie do sklepu, na siłownię, Amelko.
A może sobie zjem takiego z nowego banana, to chyba nic złego.
A, Krysia, ty też nie masz brać chipsów, ty musisz też wszystko robić tak, żeby Amelka specjalnie... Oh. Dobra, Amelko, wiesz co? Wkurzasz mnie. Zabieram cię teraz na ręce i idziemy na siłownię.
Puszczaj mnie!
Mam cię, idziemy teraz na siłownię. Skończyły się żarty i żwawo, i raz, dwa, trzy, i rozgrzewka zaraz będzie i będziemy biegać i będziemy ćwiczyć, podnosić ciężar. Zabieraj tą czekoladę, nie wytrzymam z tobą. Nie, żadna pizza, idziemy na siłownię, zwariowałaś tutaj, tutaj, proszę bardzo, tutaj. Zostajesz i proszę bardzo ćwiczysz. Ja teraz tutaj z propsów, widzowie, postawię normalnie takie barierki, że zakaz wyjścia. I proszę bardzo, tutaj stawiamy.
I raz. I dwa.
Zakaz wyjścia. Amelko, co robisz?
I trzy.
Amelko, myślałam, że ty ćwiczysz. No, na siłowni się nie je, przecież nie widziałaś zakazu.
I cztery.
Wiesz, że tu można zaraz dostać jakiś mandat czy coś. Wyrzucą nas z siłowni, jak będziesz jadła.
A przepraszam, muszę do toalety, jest tu łazienka?
Nie, zakaz wyjścia jest. Zakaz.
Ale ja się posikam, idę do toaletki.
A, nie wytrzyma, ona mnie w ogóle nie słucha, ona cały czas je. Dobra, słuchajcie, ja muszę poćwiczyć, żebym ja miała siłę, żeby <laughs> w razie co ją nosić. Dobra, raz, patrzcie, jak to się robi. Dwa, 3. Mamo, na nią nic nie działa. Może do lekarza. No w sumie, no nie wiem, może do lekarza, ale co lekarz mi powie? A, bo ona ma taki wiek, że lubi dużo jeść. No i co? I tyle się dowiem. No nie wiem. Amelka poszła na pizzę? Nie wierzę, pięcioraczki. Co? Amelka! Amelka, gdzie jesteś?
Ale dobre, salami.
Amelciu? Ja tylko słyszę... Tutaj? Amelko, co tyś... Jak ty wyglądasz? Wskakuj tutaj. Pokaż mi się.
Ale mama, ja po prostu zgłodniałam, jak szłam do łazienki.
Amelko, tobie urósł brzuch, ty przytyłaś!
No ale jak gdzie?
Spójrz na siebie, dziewczyno, właśnie jak ty wyglądasz. Zobacz, od tego jedzenia ci brzuch urósł. Jesteś coraz większa.
Ja tylko zjadłam jeden kawałek pizzy.
To nie jest od jednego kawałka pizzy, ty non stop jesz wszystko, pizzę, herbatniki, rogale, naleśniczki, hamburgery, lody, wszystko, ty nie masz opamiętania, dziewczyno.
Ale to widzisz, po prostu siłownia nie działa, to jest kłamstwo.
A tylko, że ty na tej siłowni jadłaś kanapkę, a nie ćwiczyłaś, widzowie, ja nie mam siły. Myślicie, że coś zadziała na nią? Nie wiem, co mam zrobić, ona... Amelko, gdzie ty idziesz? Nie!
Zamówiłam sobie chińszczyznę.
A skąd ty miałaś pieniążki?
Z twojego konta?
Amelko, zabrałaś moją kartę nawet? Nie, no po prostu...
No bo byłam głodna, a jeszcze się skończyły kieszonkowe.
Nie, no ja już nie mam siły do ciebie, Amelko, naprawdę wzięłaś pieniądze z mojego konta?
Dobra. Nie denerwuj się, no. Taki mały makaronik to jest tanie.
Ech. Dobra, jesteście głodne pięcioraczki, bo minął cały dzień, może wy też chciałybyście coś zjeść, skoro Amelko, a już je. Co ja mam zrobić?
O, mam pomysł! Tu jest przecież pyszne burgery, chodźmy.
Jakie burgery? Amelko, stój! Patrzcie, nagle potrafi biegać szybciej. Amelko!
Szybko na burgera!
Amelko! Zatrzymaj się, żadnego burgera nie będzie. Stop, stop, stop. Dobrze, dobrze, dawajcie te znaki.
Chodźcie, chodźcie dziewczyny.
Stop, stop.
Chodźcie, wszystkie sobie zjemy burgera, o, po prostu jeden zestaw.
Amelko, nie, bo ty znowu przytyjesz jeszcze i będziesz większa.
O, ale pyszny burger.
Ja nawet już od tego patrzenia jestem najedzona. Ty co chwilę jesz, a ja tylko wystarczy, że na to spojrzę i nie jestem głodna. Amelko?
Ale dobre, chcecie gryza, ja się mogę podzielić.
Amelko? Ty się robisz coraz większa, Amelko.
Ale o co ci chodzi?
Amelko, ty rośniesz w oczach po prostu, zobaczcie jak... Co się dzieje?
Ale jestem pełna.
Amelko, ty
Chyba się położę.
masz wielki brzuch! Odstający wielki brzuch!
Co jest grane jeszcze? Jeszcze te Amelko,
Tak.
dobrze się czujesz?
Ale mi ciężko się czuję, jakbym miała pęknąć normalnie.
No właśnie, dziewczynki mówią, że wyskoczą ci pryszcze na twarz od tego przetworzonego jedzenia. Masz rację, masz rację, Zuzia. Wyskoczą ci pryszcze i jeszcze będziesz nieładna.
Aha.
Amelko, ty coraz bardziej rośniesz, ty niedługo mnie przerośniesz jeszcze, ty masz... Ja ci się kręcę, jaki ty masz wielki brzuch, widzicie to, widzowie?
Mama, może pójdziemy do banku i wyciągniesz mi więcej kieszonkowego na jedzenie. O.
Nie, no właśnie Krysia mówi, że ty jesteś prawie jak ona! Wzrostowo, nie dość, że ty idziesz wszerz, to jeszcze wzdłuż! Ja cię kręcę, co ja mam zrobić, jak ty przytyłaś?
A mama, zadzwonisz po taksówkę, ja żebym wróciła do domu.
Nie, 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 to musi być jakiś zły sen. Musisz ćwiczyć! Ćwiczmy! Dziewczyny! Pomóżcie mi, co mamy zrobić! Amelka za dużo zjadła!
Ale ja nie mam siły
O nie, ty rośniesz! Coraz bardziej!
na ćwiczenia za bardzo.
Nie mam siły!
Ja sobie usiądę.
Widzowie, co mamy zrobić? Jak ty wyglądasz, jaki brzuch! A, nie dam rady! Nie, to jest niemożliwe. Amelka jest gruba. Amelka nie może przestać jeść. Nie dam rady, nie dam rady. Chyba zaraz zasłabnę.
Pyszna kola.